Kolejny odcinek Dekoratorni. Oto nasza kolorowa ekipa. Wszyscy gotowi do działania. W blokach startowych Ula, Maciej i Przemek. Asystenci Iga i Kuba oraz nasi fachowcy. Spora grupa. A dzisiaj wyjątkowo potrzebne zdwojone siły, bo tego jeszcze w naszym programie nie było. Dzisiaj zobaczycie dwa finały. Wyjątkowy salon stylizacji fryzur oraz przytulny hostel w centrum Warszawy. Ale na razie przypomnijmy sobie nasze dwie bohaterki. Mariola, znana stylistka fryzur. Kobieta samodzielna, odważna i przebojowa. Zawsze uśmiechnięta. Asia, wesoła, przedsiębiorcza. Dokładnie wie, czego chce. Lubi zaskakiwać i ma głowę pełną pomysłów.
Na tą chwilę w kamienicy odkuliśmy przepiękną starą cegłę. Płytki się kładą w łazience, zrobiona jest elektryka, wygładzone ściany, no i czekam na podłogę.
Dokładnie, a u Mariolki w salonie fryzjerskim najwięcej czasu zajęło odkuwanie starych tynków, ale już jest pomalowane i przyjechał piękny kamień, który jest jakby nawiązaniem do elewacji. No i co najważniejsze, udało mi się już zrobić logo salonu.
Dlatego warto poczekać na finał.
Na dwa finały.
No właśnie.
W kamienicy powstała już przytulna łazienka. Ma wyglądać designersko, ale też musi być bardzo funkcjonalna. Mozaika z kolekcji Tubądzina na podłodze. Robi wrażenie. Mariola nie chce być gorsza. U niej w salonie też muszą się znaleźć wyjątkowe płytki.
Mariolka, ściągnęłam Cię do biura, bo zapomniałyśmy, że musimy wybrać płytki na podłogę. Mamy już kamień, piękny, ukochany, a teraz do tego...
Zostawimy cegłę.
Na podłodze, wariatka jesteś.
<laughs> Beton. Zostawimy beton.
Nie, no słuchaj, to jest salon fryzjerski, więc pomyślmy o tym, że płytki muszą być wytrzymałe, antypoślizgowe. Jakie jeszcze?
Na pewno nie błyszcząca.
No właśnie, nie mogą błyszczeć. Powiem Ci tak, ja mam kilka propozycji dla Ciebie. Pierwsza propozycja to jest płytka o pięknej nazwie Pietra Romana, czyli wpisuje się w nasz pomysł na salon śródziemnomorski i to jest ta płyteczka.
No, nazwa jest ciekawa.
Jasna, kremowa, w kolorystyce kamienia.
Mhm. No, powiem ci, że średnio.
To jest jedna rzecz. Druga płytka jest bardzo odporna, używana w centrach handlowych, szkołach, taka nakrapiana.
Wiesz co, dla mnie jest za bardzo klatka schodowa.
Okej, czyli tą odrzucamy na pewno, dobra.
Odpadamy na pewno.
No i trzecia propozycja, właściwie moja chyba ulubiona, płytka Sable 2 w kolorze takiego szaro-beżowego piachu.
Przede wszystkim idealnie pasuje do naszego kamienia. I na zewnątrz, i wewnątrz.
Czyli co ta?
Zostajemy przy tej. Zdecydowanie.
Zimno dzisiaj, nie?
No, <laughs> też mi jest -7 na dworze.
Bardzo. -7 tylko.
Do tej łazienki Ula z Maćkiem wybrali nasz najbardziej klasyczny model, czyli kabinę Premium Plus. Jest to tradycyjna kabina z drzwiami przesuwanymi, charakteryzująca się tym, że ma podwójne rolki z możliwością wypięcia, czyli jeśli będziemy chcieli doczyścić dokładnie tą kabinę, możemy sobie odchylić takie drzwi i do najdalszych zakamarków dotrzeć. W standardzie kabina posiada powłokę Easy Clean, która oczywiście ułatwia utrzymanie tej kabiny w czystości. Cechą charakterystyczną tego zestawu jest głęboki brodzik, który idealnie nadaje się dla rodziców, aby kąpać pociechy. Dodatkową zaletą tego brodzika jest miejsce do siedzenia, dzięki któremu możemy wypocząć lub ewentualnie postawić tam jakieś akcesoria do kąpieli.
Tempo prac zawrotne. Tak szybko jeszcze chyba nie zrobiliśmy metamorfozy. A Mariola już umawia wizyty klientek. Szalona.
Jutro mówisz, o kurczę.
Która z dziewczyn pierwsza zaprosi nas na otwarcie? Stolica. Warszawka. Warszawa jest klawa. Pokochać to miasto? Zostać warszawomanem? Jest taka szansa. Znamy takich, bo to miasto coś w sobie ma. Co? Trzeba wtopić się w energetyczny rytm stolicy, znaleźć magiczne miejsca, odnaleźć swoje klimaty, żeby to zrozumieć.
Drogi turysto, jeżeli już wybierzesz się do pięknej Warszawy, oprócz wynajęcia mieszkania u Asi, mamy dla ciebie drugą niespodziankę.
Możesz wybrać się w podróż po Warszawie rodem z PRL-u.
Ja zadzwonię się pożegnać z rodziną. Mamo, nie rób pomidorowej.
Ja chcę do tego baru.
Ja lubię, ale ja jadę teraz.
No co, ruszamy?
Nie wiem, kiedy wrócę. Pa!
Dajesz.
Dobra, to ruszam.
A masz klakson?
No pięknie.
Mam syrenę.
Ale ekstra. Dziękuję, nie potrzebuję. Mara, powiedz, skąd pomysł na biznes?
Chodziło o to, żeby pokazać Warszawę nieznaną. Jak wiecie, w Warszawie pokazuje się Stare Miasto, Łazienki, a zapomina się o takich wspaniałych reliktach jak relikty przedwojennej Warszawy, jak relikty PRL-u i Praga. W związku z tym pomysł padł na to, żeby w ciekawym samochodzie pokazać zupełnie inne, różne twarze Warszawy.
Słuchaj, sprzęt jest przepiękny. Powiedz mi, jaki jest program wycieczki?
Przede wszystkim Plac Grzybowski. Plac Grzybowski dla nas jest genialnym miejscem na początek. Pełen kontrastów, mamy tam relikty PRL-u, mamy tam getto, mamy tam przedwojenne ulice, mamy synagogę, mamy nowoczesny Manhattan. Jedziemy dalej na Plac Konstytucji.
To bardzo dobra lokalizacja.
No tam nasza inwestorka właśnie kupiła mieszkanie pod wynajem.
Dobra inwestycja, dobra, słuszna.
No, bardzo dobra.
Bardzo nam się podoba. Gdzie nas zabierasz?
Zabieram was na przejażdżkę po Pradze.
A odpalą?
A zobaczymy.
Słuchajcie, mamy do Fiona
Lodzia.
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 i Peggy. Czym jedziemy?
Peggy była pierwsza, Peggy trzeba uruchomić.
Którędy tu się wchodzi?
Proszę bardzo.
Mariolka, jesteś pewna, że nie chcesz sof, tylko palety?
Oczywiście, że jestem pewna. Nie chcę zostać przy sofach, bo mamy kamień i ja chcę naturalne drewno.
Okej, no to w takim razie musimy je naprawdę bardzo porządnie wyszlifować, żeby, wiesz, rajstopy się dziewczynom nie podarły.
Ale ja nie widzę w tym problemu.
Dobrze, to ty zajmij się mniejszą paletą, bo ja mam wprawę w szlifowaniu palet, więc ja sobie z większą poradzę.
A, okej. Okej.
Co jest najważniejsze w salonie fryzjerskim? Oczywiście fryzjer, ups, stylista fryzur. Dobre nożyczki, tak, ale chodziło o oświetlenie.
Cześć, Daniel.
Cześć Ula.
Słuchaj, projektuję salon fryzjerski i potrzebuję lamp. 4 lamp industrialnych czarnych.
Czy to ma być oświetlenie główne, czy typowo na stanowisko pracy?
Powiem Ci tak, koncepcja salonu jest taka, że klimat południowy, śródziemnomorski i techniczne akcenty i mam 4 stanowiska pracy i nad nimi chciałabym konkretne, fajne lampy.
Mam dla Ciebie propozycję, nowy model, nowy wzór w naszym katalogu. Lampa surowa, techniczna, bardzo prosta, industrialna, tak jak mówisz, daje równomierne oświetlenie. Z pewnością nada się do salonu fryzjerskiego.
I teraz najważniejsza rzecz, bo Mariolka, moja inwestorka, jest naprawdę wyczulona na punkcie światła. Dla niej to jest bardzo ważny element lampy i jakby prosiła mnie, żebym się głównie skupiła na tym, żeby to było świetne światło, które dobrze oświetli głowę klientki, klienta i nie będzie przekłamań, jeśli chodzi o kolor włosów.
Nie ma z tym najmniejszego problemu, z tego względu, że tutaj źródłem jest lampa metalohalogenowa. Ona ma współczynnik oddawania barw RA powyżej 80, więc w zupełności nie będzie przekłamań, więc klientki będą zadowolone, a twoja inwestorka to już na pewno.
Daniel, no przekonałeś mnie, tak, że nie będzie przekłamań. Oczywiście ja to sprawdzę na finale, tak? Mam nadzieję, że Mariolka mi posadzi na fotelu i <laughs> zobaczymy, jak będzie wyglądała moja głowa. Natomiast no, ja nie mam wątpliwości. Generalnie ufam Ci, więc mam nadzieję, że mamy 4 sztuki w magazynie i mogę je wziąć natychmiast, bo bardzo nam się śpieszy.
Okej.
Ja zadzwonię się pożegnać z rodziną. Mamo, nie rób pomidorowej.
Ja chcę do tego baru.
Ja
No co, ruszamy?
To jest jak na Konstytucji chyba.
lubię, ale ja jadę teraz. Nie wiem, kiedy wrócę. Pa!
Dajesz.
Dobra, to ruszam.
A masz klakson?
No pięknie.
Mam syrenę.
Ale ekstra. Dziękuję, nie potrzebuję.
Drogi turysto, kiedyś u nas nie płaciło się tak jak u was w euro, tylko tym. O!
Kartki na mięso też mamy tutaj, proszę bardzo.
To jest Uli pensja. Razy 3. Se policzycie.
Słuchajcie, nyski produkowano od 58 do 94 roku. Praktycznie bez żadnych zmian. Lekki lifting i generalnie jazda bez trzymanki, więc epokę tutaj mamy praktycznie lata 60. Podstawowa rzecz do naprawiania nyski to drut i młotek.
<laughs> Czyli są niezawodne.
Za pomocą... Nie, niezawodne, niezawodne. Za pomocą tych dwóch przedmiotów jesteśmy w stanie pociągnąć wycieczkę do końca.
Dobrze, Ula, skupmy się. Czego nam brakuje?
Wszystkiego nam brakuje?
<laughs>
<laughs> Nie załamuj się, nie załamuj się, stop. Najważniejsza jest sofa, Maciek. Najważniejsza jest sofa, bo bez sofy to wiesz, no nie będzie można nikogo przyjąć.
Dobrze. Skupmy się. Sofa. Tylko wiesz co, ja się zastanawiałem, ponieważ kamienica jest przedwojenna.
No.
Czy sofa nie powinna być nowoczesna? Prosta.
Oczywiście, że powinna być, dlatego że mamy tam miks, tak? Takich elementów nowoczesnych i starodawnych, tylko tam jest tak wąsko w salonie, że to musi być jakaś delikatna sofa, ażurowa, wiesz, nie wiem, na pewno nie ciężki mebel.
No. No i przede wszystkim musi się rozkładać.
No dobrze, a ta piękna sofa, która dostała diament meblarstwa, którą mamy w naszym biurze nowym, no właśnie, pokaż ją.
W biurze. No. To jest chyba ta.
To jest chyba ta i ona się rozkłada.
Ta jest super.
Ma delikatne nóżki metalowe. Moim zdaniem jest idealna. Nie zajmie nam tej przestrzeni.
No dobrze, w jakim kolorze?
Wiesz co, ja bym dała czarną, graficzną, raz.
Ale skórę?
Skórę, dlatego że musi być funkcjonalna, dlatego że to będą turyści, więc musi być łatwa do czyszczenia, a jak w materiał na przykład wejdzie woda albo jakiś brud, to no tragedia.
Bo jak wiemy, nie każdy turysta to czyścioszek.
No tak, ludzie nie dbają generalnie przeważnie o wynajmowane mieszkania, więc FLAXO w czarnej skórze już.
Super, genialnie. I co nam jeszcze zostało?
Wszystko. Dalej wszystko, Maćku.
Ale sofę mamy przynajmniej.
Słuchajcie, mało brakowało, a zapomniałabym zamówić biokominek Mariolce do salonu fryzjerskiego, bo tak sobie pomyślałam, że to będzie przepiękny akcent wykończeniowy. Zależy mi na tym, żeby to wnętrze było ciepłe, przytulne, ale z graficznymi akcentami. A tutaj połączę jedno i drugie, bo biokominek, czyli ciepło, ale w wydaniu bardzo graficznym, bo znalazłam przepiękną nowość. Biokominek, który nazywa się Papa, ma niesamowity kształt z takim ściętym rogiem, wygląda trochę jak obraz, jest niewielkich rozmiarów, więc idealnie będzie pasował na ścianę w myjni, gdzie kobitki relaksują się w trakcie farbowania i mycia włosów. Myślę, że to będzie duża przyjemność i piękny wykończeniowy akcent w salonie fryzjerskim u Mariolki.
Nocne życie Warszawy w pełni odzwierciedla charakter tego energetycznego, żwawego i ruchliwego miasta. To miejsce, gdzie znajdziesz całonocne imprezy, wspaniałych ludzi, DJ-ów światowej sławy, ciekawe kluby i wszystkie atrakcje, o jakich tylko możesz pomarzyć.
Jutro przed nami bardzo ważny finał.
Maciek, dwa finały, dwa finały.
No właśnie, dlatego nie ma co się dzisiaj stresować.
Ja się nie stresuję, ja przyszłam potańczyć. No Warszawa, życie nocne, wiesz, trwa.
Ja też przyszedłem potańczyć.
Ja z tobą będę tańczyć dzisiaj, całą noc.
Idę do baru.
Mam jedną.
Masz jedną myjkę chociaż? Świetnie, jutro jest finał, jest jedna myjka.
Ale nie mam foteli jeszcze.
Ej, dobra, poczekaj.
A, no to
Ja bym
Na
świetnie.
do...
stołkach, bo nie mogę strzyc.
Mariola, ja bym przyszedł do ciebie, byś mnie obcięła.
A to nie wiem, zastanowię się.
Co zastanowiłbyś?
Ale ona nie ma na czym się obciąć, Maciek, bo nie ma foteli, jutro jest finał, ale foteli jeszcze nie ma, naprawdę.
Ale mam klatki mam.
Ale to wyszyte.
Klatki ma.
O.
Tak poważnie, szczerze, daleko do końca jeszcze. Bardzo daleko, ja nie wiem.
Przyjdę i obetniesz mnie.
Tak, no.
Ha!
Na tych skrzynkach cię posadzę.
Jeżeli chcecie zobaczyć, jaką będę miał nową fryzurę, to koniecznie musicie oglądać finał.
Ale wiesz co?
Spokojnie, zdążą.
Jest mały problem, bo nam ekipa nie te lampy powiesiła tam, gdzie miała powiesić.
Tak. A to jest taka drobnostka, to wczoraj tylko zauważyłam.
Drobna, i obcięła przewody, ale...
Ale Asia, jutro tylko trzeba skręcić łóżko, tylko trzeba skręcić całą kuchnię, trzeba tylko szafy skręcić, umywalkę zamontować, oświetlenie.
A, czyli wszystko zrobić.
Jutro wszystko, no.
Okej.
Tak, i finał.
My się tu w najlepsze bawimy, upajamy nocnymi warszawskimi rytmami, a u Marioli prawie wszystko gotowe. Mariola, wracamy do ciebie. Przecież zbliżamy się do finału.
Mariolka, marzyłaś o biokominku. Tadam, biokominek jest. Wybrałam ci taki bardzo nowoczesny, to jest nowość, z takim fajnym ścięciem. Jak ci się podoba?
No podoba mi się, podoba się.
Forma? Podoba się.
<laughs> Podoba się.
Najważniejsze, że jest ogień, prawda?
Wrażenie zrobiło, tak.
Umieściłam go w myjni, bo wydaje mi się, że jak będziesz myła klientkom głowę i farbowała, to będzie bardzo im przyjemnie. Mariolka, to co? Robimy inauguracyjne odpalenie?
Robimy.
Dzień dobry. Pani by mi coś z grzywą zrobiła.
Tak, tak.
A ja tak jakieś dłuższe.
Długie, długie. Takie do pasa. Dobrze, chłopaki,
No, ale mi wąsiki podkręciłaś.
Ne.
słuchajcie, fryzury zostawmy.
Gdzie jest moje berło?
Powiedzcie, jak wam się podoba salon, projekt.
Przede wszystkim się bardzo podoba ten budynek z zewnątrz i co jest fajne, że faktycznie została przeniesiona ta elewacja, ten kamień z zewnątrz do środka.
Do środka.
Super pomysł. Naprawdę super pomysł. Kolorystyka się bardzo podoba, że tak naprawdę kolor to jest ten naturalny kamień, a reszta to jest właśnie monochromatyzm.
I no tak, przewodni, no. Bardzo fajne, bardzo fajne.
Czyli podoba wam się połączenie, bo chodziło o to, żeby połączyć taką ciepłą, południową klasykę, właśnie kamień, z elementami graficznymi, żeby to stworzyło właśnie takie bardzo ciekawe, industrialne, ale ciepłe połączenie.
No i proste rozwiązanie takie nienadęte. Skrzynka, palety.
Paleta.
Nam się generalnie bardzo podoba, gratulujemy Ci, fryzury nam się jeszcze bardziej podoba, ale jesteśmy
Jestem bardzo zadowolony z wnętrza.
najbardziej jesteśmy ciekawi zdania Marioli.
No ja też, słuchajcie.
Poczekaj, to na koniec zrobimy ten. Tak włosami do przodu.
O nie! Nie!
Mariolcia, no zrobiłam wszystko, co w mojej mocy, żeby twój salon był wyjątkowy, tak jak ty.
A nie jest?
No ja czekam na twoją opinię tak naprawdę, wiesz, dla mnie jest w porządku, naprawdę fajnie.
No powiem ci, że zdjęłabym kamień
W sensie?
ze ściany, ale nie podoba mi się.
Ale marzyłaś o nim. Tak? No to słuchaj, no to wiesz, ściągnąć go to chwilę.
Zmieniamy na cegłę. <laughs> Nie, nie, nie.
Naprawdę?
Jest przepiękne, przeurocze.
No właśnie o to mi chodziło, słuchaj, właśnie żeby klientki wchodząc tu pomyślały sobie, o kurde, to raz, a dwa, żeby poczuły się to jak w domu, bo chciałaś, żeby było ciepło, przytulnie, czyli jest troszeczkę z takim akcentem, nawiązaniem do klimatów śródziemnomorskich.
No.
To właśnie jest ten kamień, podłoga, a reszta to są proste, graficzne elementy, jak ta tapeta.
No tapeta jest szał. No po prostu kto nie wszedł do tej pory, to mówi, o kurczę.
O kurczę, <laughs> no, czyli główny motyw to jest o kurczę.
O kurczę. Ja już tak delikatnie podkreśliłam.
O kurczę. No i oczywiście myjnia w nawiązaniu do całej reszty salonu, też kamień, graficznie tak.
Tak, połączenie, przejście super.
Proszę, to jest na szczęście.
Ojej.
Na szczęście.
Na szczęście.
Na szczęście.
Dla salonu czy dla mnie?
Nie, dla ciebie.
<laughs> A dla mnie.
Dla ciebie.
Mogę ci przekazać pudełeczko?
Tak.
Boże, jeszcze jaki prezent dostała.
Żeby, wiesz, nożyczki w twoich rękach nigdy nie drżały.
Nie, to ja już nie odmówię ci tej przyjemności wręczenia i założenia.
Tak? Dobrze. Proszę, kochanie, niech ci się, że tak powiem, pięknie, cudownie, przyjemnie tu pracuje.
Piękne.
Napięcie rośnie. Co za odcinek! Jeszcze przed chwilą upajaliśmy się nocnym rytmem miasta. Potem szaleństwo przed finałem u Marioli. A teraz zbliżamy się do kolejnego grand final. Hostel w kamienicy. Uwaga! Za chwilę nastąpi otwarcie.
Tak małej kuchni dawno nie robiliśmy.
Kuchnia jest mała, ale pomieściła wszystkie niezbędne rzeczy.
Mamy lodóweczkę, proszę bardzo.
Mamy zlew, mamy płytę, no i mamy pralkę w zabudowie. A jak wiadomo, pralka to jest chyba taki element kontrowersyjny we wnętrzach na wynajem, wiesz, no ja nie wiem, no niektórzy mogą mieć problem z praniem w pralce, wiesz, po kolejnym turyście.
Dlaczego? Ja tym się nie przejmował, dlatego że ta pralka ma funkcję Baby Protect, czyli idealna jest do prania dziecięcych ciuszków oraz jest też idealna dla alergików.
Tak, no i dodatkowo jest ona w klasie energooszczędnej A++.
Czyli jest super energooszczędna.
Oszczędna.
I teraz ma jeszcze funkcję Aqua Fusion, ale to już musi Ula wytłumaczyć.
Funkcja Aquafusion polega na tym, że w przeciętnych pralkach nie jest zużywany proszek do końca, a w tej pralce jest odcinany dopływ i cały proszek jest pobierany do prania. Koniec, kropka.
Grande finale, finito, the end. Nasz wspaniały, pełen emocji odcinek dobiegł końca.
Warszawski odcinek.
Warszawski. I tak naprawdę na mapie Warszawy pojawiła się nowa, moim zdaniem wyjątkowa miejscówka.
Dokładnie.
Dokładnie, jest po prostu rewelacja. Sama bym to wynajęła, gdyby to nie było moje. Powiem Wam, że na samym początku trochę się przeraziłam, jak to będzie wyglądało, jak zobaczyłam tę wizualizację, łazienkę. Bardzo obawiałam się łazienki. Bardzo się też obawiałam, czy nie będzie za dużo tej czerwonej cegły, czy to nie będzie takie mocno surowe, ale to jest po prostu rewelacja. Naprawdę spełniacie marzenia.
No ja jestem bardzo ciekawy łazienki, dlatego że okej, łazienka jest kontrowersyjna. Pewnie będziemy mieć na naszej stronie dużo wypowiedzi na ten temat, natomiast
Ale jesteś bardzo ciekawa łazienki, że co? Że właśnie, że wzbudzi emocje.
że mi się tak podoba. Nie, że my ściągnęliśmy te płytki, okazało się, że pod spodem jest klej, który wygląda dla mnie fenomenalnie.
Jak mozaika, jak płytka. Podjęliśmy wyzwanie po prostu, ryzyko, które według nas, no i teraz już Asi też opłaciło.
Nie no, łazienka po prostu wygląda przepięknie, no. Jest super.
A teraz Asia zaprosi wszystkich turystów po chińsku do swojego apartamentu.
Okej, po chińsku w następnym odcinku, a dzisiaj po polsku. Serdecznie zapraszam wszystkich, którzy chcą poczuć prawdziwy klimat Warszawy, do mojego apartamentu.
Najmniejsze mieszkanie w historii naszego programu, ale na dwóch kondygnacjach.
Jeżeli chcecie to zobaczyć, koniecznie oglądajcie kolejny odcinek.
Więcej informacji o naszych metamorfozach znajdziesz na stronie www.dekoratorniatv.pl. Jeśli chcesz, żeby ekipa dekoratorni zrobiła w błyskawicznym tempie metamorfozę Twojego mieszkania, wyślij zgłoszenie. Szczegóły i regulamin udziału w programie na naszej stronie w zakładce zgłoszenia.
Ale nie, trzymaj to, Paweł. Ja tego nie strzeliłem. Jest noga, nie ma nogi. Paweł? Nie, no niech Paweł nogą powtórzy.